A więc yo, siemano wam wszystkim bardzo serdecznie, ja jestem ziZi i jest to drugi odcinek z serii FarCry 3. No, dawno nie było tego oto Far Cry'a, dlatego po prostu mi się jakoś... Raz chciałem to nagrać i... A właśnie, jeszcze jedno powiem. Tutaj było jeszcze do przejścia, zapomniałem. Ja się zapomniałem, po prostu. Myślałem, że tutaj już nic nie trzeba będzie za bardzo robić, to będzie dłuższe, a się okazało, że trzeba by tylko wejść na tą wieżę tam. Nie pamiętałem początku, jak oglądałem czy coś. Ale mniejsza z tym. Musimy gdzieś jechać. I tak, FarCry nie było, no bo tak, chciałem raz nagrać i coś mi się zlagowało tak ostro tego Far Cry'a i mi się wyłączył po prostu, całe nagranie się popsuło w ogóle. Nie wiem czemu i mi nawet nie zapisało gry, jak widzicie, muszę jechać jeszcze raz tam. No. I potem następnym razem coś tam jakoś pomyślałem, że zrobię to na nowym kompie, potem pomyślałem, że jednak to będę nagrywał już dalej. Ale zapomniałem o tej grze i ktoś w komentarzu przypomniał, że czy kiedy FarCry, czy coś takiego. No to pomyślałem, że jednak się zabiorę za to w końcu, bo i pięknie. Dobra, z takim pistolecikiem daleko nie zajedziemy.
Bring back plants and animals. Which ones?
Tyle wiem, co mamy przynieść. Red, to tutaj już jest red. Hop. Tu jest green leaf, czyli liście, nie? Tu jakiś jest prezencik dla mnie. O kurde. Jak spierdziela dziki wieprz. Jeszcze mnie zaatakuje, to będzie lipton. Dobra, olać na razie wieprza, szukamy prezenciku dla Ziziego. Mi się tak trochę tu mam śmiesznie, bo mi się wydaje, że mam tak blisko kamerę jakoś ziemi. No gdzie jest? A tu jest prezencik dla mnie. 30 dolarów. Kasa się przyda. A nie, już nie potrzebujemy zielony, a się czerwony. Tylko zielony, blue są pod wodą za to. To pamiętam. No. Na kałabunga! I gdzie to jest? Szybko. Szybko, ja muszę się wynurzyć, bo ja zaraz nie ma pokazane, to trzeba na wyczucie. Widzę.
Uff, nie wiem, bo tutaj trzeba się tak jakby na oko pod wodą siedzieć, bo nie wiadomo, ile powietrza jeszcze masz. To jest dosyć dobre, ale czasami przeszkadzające nawet jest. Dobra. Jeszcze skóra. Nie wiem, to jest dzik chyba, bo... Kajon Polas. Ja go muszę znaleźć. Tu jest. Tak jest. Tu drugi.
Yes. All right. You can do this.
Dobra. Szybko mam cię. No wiem, że mnie masz.
I've got you.
Fuj. <laughs> I co, żeby to taka sesja? Nie, i tu nie wejdziemy, musimy iść polanką. Giń. <laughs> Potem będzie jeszcze ciężej, coraz ciężej będzie z tymi zwierzętami, będziemy potrzebować coraz więcej skór, różnych rzeczy. Czemu mission failed? Co się stało? Co się stało? Co się stało? Aha. Open a map. Nie, map. And... O. Ich szybka podróż. Dosyć przydatne, ale szkoda, że tylko idzie do głównych miast jakichś czy coś. Nie chcę interakcji. To jest nie wyjść chyba tu. Zawsze mi mylą te drzwi. U brata też mi to mylił. Jakie małpy, szkoda, że ich nie idzie pozabijać. Tu, cześć. Uuu, wachlarzyk. Elegancko, no. Pełna klasa. Kultura azjatycka. Gdzie jest? No, granatnik? Mamy tylko pistolet. To zaraz się zmieni na AK-47 od tych deszczy, nie? Co nam browara pije?
Dennis, I've got the plants and animals.
No.
Good. Then bend nature to your will. I will teach you.
Crafting, no. A, jakieś te to są. Tak jakby poty.
Now use the plants you found to craft 2 syringes.
Good, Jason. You may even find more powerful plants out in the woods, if you are lucky.
Tu mamy co?
Now, use the skins of the animals you killed to enlarge what you can carry.
Plecak mamy zrobić.
Crafting will allow you to carry more weapons, money, loot, and syringes.
Nauczyłem się robić plecak. I jak mówiłem, patrzcie.
Yes. One last thing, the tattoo on your arm.
Tutaj już jest większy, to już potrzeba tapirę skóra.
It is a sign that you are special, that you have the soul of a warrior. You progressed along the path. Let me show you how to add to them.
Co? Aha, tata.
With each tattoo, a skill is mastered. You can choose to learn skills in 3 different areas. Now, I will teach you the takedown.
No, możemy już z noża.
It is done. As you become stronger, with each new skill you learn, the tattoo will grow.
Jej.
Choose another. You have done well, Jason.
Jestem prawdziwym wojownikiem. O, o.
The tattoo.
Jaki mobile phone.
Hey, Felipe. We are driving to the outpost near Amanaki. We have one of the Americans.
O nie, szybko, szybko, szybko,
Come, have some fun.
What the hell?
cholera. Tak jest.
Lisa!
Musimy ją odbić.
We have to get her back.
Chodź za mną. Ja prowadzę?
Come, follow.
No, ty prowadzisz chyba, nie? No. Dawaj, rozpierdzielimy ich. Pokaż, co potrafi.
What's this outpost they've taken Lisa to?
The outposts are strongholds found throughout Rook Island. Vaas's pirates hold them to control the surrounding area.
Mhm. Was. Fajna postać to jest, bardzo mi się podoba. Że my nie wyglądamy tak.
So we're heading into a fight.
Yes, a worthwhile one.
Albo ten koleś. Ten koleś też jest dosyć fajną postacią. Fajna ta gra ogółem.
Rescuing your friend will kill two pigs with one stone.
Fajnie postacie są zrobione.
We are at war with Vaas.
I w ogóle.
Taking outposts from the pirates is key to reclaiming the island.
Nawet na niskich detalach. U mnie komputer tych wyższych już nie uciągnie.
Conquer one for the Rakyat, the area becomes safer. This means faster travel for everyone and new opportunities to develop your skills as a warrior.
Potrąć! Potrąć to coś!
Who's in the truck?
Rakyat warriors, the true Rakyat, who live at the heart of the island.
Aha. To taki... Jeśli nie mam tatał, to mogę sobie stąd iść.
The Tatau will help them to trust you.
Jeśli mam tatał, to jestem kozakiem, wszyscy mnie lubią, tak?
Look, I appreciate your help, but I just want to save Lisa and my friends.
To dobrze, że już mam. <laughs> No w sumie nie za dużo, no ale...
My brother.
This is the only way to get them back alive.
Jak mi brat pokazywał, jakie on ma...
You escaped the slave trade.
Tylko że on nie musi nagrywać, nie?
You survived. It is time to fight.
I on sobie gra kiedy zachce.
We are all equal, Jason.
Ja też, no ale w sumie potem ją to muszę wyrenderować.
The difference lies in those who do not act.
A poza odcinkiem nie mogę za bardzo do przodu wybrnąć, bo w końcu to
That is the difference.
<sighs> All right, let's do this.
nagrywam dla was, nie? A nie dla siebie.
Like you, I was once a stranger here. You are not alone, my friend.
Ja.
We will wait for
Co?
My friend.
you to begin the attack.
Aha, mamy iść tam.
Jason, Dennis has given you the tattoo.
A nie, fuck.
Now,
No i ja muszę właśnie iść, zaatakować.
You can attack them quickly.
A wy sobie będziecie ten.
Take them off from a distance.
Jak ja to robiłem wtedy?
Sneak in. It is your choice.
Mój brat już tu chyba miał normalną broń. A ja?
Idziemy krzakiem. Boże, jak mnie tutaj jakieś zwierzę zatukuje w tych krzakach. Liza, nadchodzę.
Lisa, I'm coming.
Dobrze. Co ja tu mam zrobić? Trafię mu łeb. I pyk. No lol, nie trafiłem w niego.
Lisa, I'm here!
Kurde. Idziemy szybko tu. Nie mam czasu. What the fuck? Coś mnie gryzie. Mamy... What the fuck? Pies. Chcę jego skórę. Mam dog skin. Dobra, mamy AK-47, można tu... No... Fuck. No... Co mnie zagryzł? Coś? Nie wiem. Jakoś nie wiedziałem, skąd dostaję, a tylko jego widziałem. Dobra, no trzeba to powtórzyć. Wiem, że gra nie jest łatwa, no ale też nie gram na za trudnym trybie. Nie gram na jakimś super tam ten, tylko gram na adventure.
Venus is giving you this tower. Now you must fight.
No tak wiem, to jest łatwy tryb, no ale jak widziałem, mój brat to grał i czasami misję mu robiłem, przychodziłem, on sobie nie dawał rady i ja też miałem z nim problem, więc nie robiłem wyższego, bo
You can attack them quickly. Pick them off from a distance.
Lisa, I'm coming.
też nigdy nie grałem w Far Cry'a po pierwsze, a po drugie po prostu weź się nie ruszaj. No kurde! Stop shooting, motherfucker.
Lisa, I'm here!
Wejdzie pies. Chcemy jego skórę, się przyda na pewno czegoś. Szybko wchodzimy tu, bierzemy od niego AK-47. Tup, tup, tup. Expa dostajemy. Dobrze. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. Pokaż się, leszczu.
Wszyscy nie żyją? Aha, przejęliśmy tak jakby posterunek chyba, nie? Bo to się tak nazywało. Mówili, że na posterunek jakimś trzymają. Wow, nice. To będzie taki krótki odcineczek powrotu do serii, można powiedzieć.
Lisa, where are you?
Przeszukamy sobie, bo z początku pieniążki jakkolwiek się przydają. Jakieś zwłoki. O, skill. Możemy sobie skilla wbić w międzyczasie. Tutaj. Dobra. Stawienie. No co jest? Czemu nie mogę bić? Aha, bo... Aha, bo to... O, health slot. Przyda się. Lol, już mam tyle samo HP, ile mój brat ma pod koniec gry. Co to jest za zwierzę? Widać, że jakiś drapieżny. Lepiej tego nie atakuję, dobra? Tak sobie myślałem. O, jakiś kontener. Pięknie. Hajsu też. Wszystko, co tu znajdziemy, sprzedamy, a pieniądze zatrzymamy. Fetysz pająka. What the fuck, po co mi fetysz pająka? Tu gdzieś jest też prezencik, ale się skupiłem bardziej na fajcie niż na... Nie, dawaj mi mojego tego. Palić tego pistola, jak mam za darmo. Praktycznie. Dobra, idziemy. Widzę, że oni czekają na mnie, zamiast tam wbijać te uroki gry. Dobra.
Everything's gonna be okay, Lisa! They're all gone! You're safe now!
Lizy. Ukradli.
She's not here.
The outpost near Amanaki is under attack. Where is the American prisoner? We lost her. What? He escaped on the west side of the fucking island.
No co?
I'll tell you about it when we get there.
No co zamykasz drzwi, ja tam chcę iść.
She escaped.
Dzięki.
Jason, you are worthy of the Tartarus.
Wiem, ja jestem prawdziwym wojownikiem.
Worthy to walk the path of the warrior.
We found one of your friends at the colonist's house. Dr. Earnhardt to the west. Oh, but do not worry.
No dobra, ale ja tam teraz nie pójdę.
It is safe there. The doctor will be waiting for you.
To the west.
Tylko chcę ogarnąć ten domek.
Did he tell you which friend?
No, but we will keep continuing our search for the others.
Baby. No co?
I will radio you if we hear more.
Co?
Keep your head up, Jason. The tribe is very impressed with you.
Okej. Przez radio. No dobra, chcę tu jeszcze. No. Nie. Uspokój się, ja chcę tam wejść.
Można coś tu ukraść? Jakiegoś laptopka? Byśmy sobie pograli w jakiegoś Far Cry'a. Jest ten dziki zwierz. Nie ma żadnej skrzynki. To jest sklep, nie? Aha. No zobaczmy sobie. SMGs. Scorpion. Nie, nie. Jakieś guns. Assault rifles. O, no i to jest. Ta broń mi się nie podoba, ta też, bo strzelałem seriami. Musi robić trrr. Zobaczmy customize jakiś. Nie ma. A przecież mój brat miał coś takiego fajnego, nie? Pamiętam. Ammo. Ammo. Zawsze ammo mi jest potrzebne. 20% zniżki. Uhu, z jednego będziemy mieć 100%, jak tak dobrze pójdzie. Dobrze. Spróbuję zadziabać, dziaba, dziab, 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 dziab. Zadziabać czy nie zadziabać? No ale tak szybko padł. Co to jest za zwierzę? Pig. Taka dzika świnia to była. Dobrze. O, z Denisem Penisem się tutaj pożegnam, bo zanim ja tam dojdę i w ogóle to będzie ponad 20 minut, a po co tam chodzi? Ja sobie tam dojdę, bo nic ciekawego po drodze na pewno nie będzie. Więc dobra. Ja i wojownik Denis, co ty masz? No pokaż pistolet, bo też mam ten sam, widzisz? Taki tatały z nas, no. Hop. Ale on ma takie hipsterskie bryle, mi się bardzo też podobają. Chciałem sam takie mieć, ale mi trochę nie pasują mi zbytnio takie. A więc no stój, chopie, usiądź se, o, usiądź. A ja nie mam nóg. Dobra, a więc razem z Denisem i tym, nie wiem jak mu leciało, tymi wojownikami Rakiat, dziękujemy wam za oglądanie i chcemy, abyście się trzymali i cześć! Do następnego FarCry. Tak jest, Denis pomacha jeszcze głową. To yo!